Pociąg porusza się poziomo w prawo. Jego prędkość początkowa to v0, a końcowa równa 0. Ruch jest jednostajnie opóźniony z prędkością początkową. Zwróćmy uwagę na to, że siła tarcia T jest zwrócona przeciwnie niż przemieszczenie pociągu. Krótko mówiąc, kąt między siłą T a przemieszczeniem jest 180 stopni. Zmiana energii kinetycznej pociągu jest równa pracy siły wypadkowej, a jedyna siła jest w tym przypadku siła tarcia. Podstawiamy wzory. Zmiana energii kinetycznej to energia kinetyczna na końcu równa 0 minus początkowa. Równa jest pracy siły tarcia, czyli T razy S razy kosinus 180 stopni. Taki kosinus jest równy minus 1, a siła tarcia jest równa współczynnik tarcia mi razy ciężar mg. Popatrz na podświetlone na czerwono fragmenty równości. Minusy upraszczamy, masy upraszczamy i wyznaczamy poszukiwaną odległość S 100 metrów.